Nie nic miałem dzisiaj, bo tych Arabów zajebałem.
Ja mam dwa, nie? Dwie po dwa, nie? Cztery ogólnie.
No ja na rynek rzuciłem. Mam ile? Sześć? O kurwa.
Jesteśmy na Discordzie? Czy gdzie?
Leży. Kolejny.
Ej, ja nie mogę się połączyć.
Kurwa, ile chłopów tu jest?
Bez...
Jeszcze sraka tu jest chyba.
Echło mu się ostatnio. Słyszałeś?
Jo. Trzy banie dostał. Ej, tam chłop biegnie. Po głowie w chuj. Meduje się. Obiegam go w prawo. Leży. Co miał?
Medy. V, P V, P V.
Dawaj na jeden.
Sorry, krzyk.
Ta, dawaj.
A gdzie wy rozmawialiście w ogóle? A dzisiaj...
Do kogo chciał.
Ile dzisiaj rozdałeś?
Z piętnaście ka.
Tak mało? No, nie zabiję, to ja, to ja! No czemu?
No i chodźcie na starego. Też się zabili.
Czemu? Nie wiedziałem, że to ty jesteś tam wtedy.
I chuj, mnie też zabili.
Ja pierdolę, nie wiem, ty downem jesteś. Kim ja gram w ogóle? Jakim kurwa imbecylem. No co ja wzięli se?
No co ja?
Kurwa, ciuch.
Ja już... Ja...
O, to ten chłop. Ej, czekaj, go z mu wypierdolę.
Nie ma.
Uuu, ale posypało się medów.
O, random się.
Oryw. Chcesz trochę po lewo? Nie, ni chuja, nic, nie, zajął, zajął, patrz kurwa.
I tam ktoś... Góra, góra.
Mogę. Zabili mnie.
Jaki nick?
Łysy. I fany, kurwa, nie mogę. Nawet nie miałem ściany. To jest najśmieszniejsze.
Leży fani. Leżą, leży drugi.
Leci z, na Bambika.
Lecą kolejni.
Kolejni, dwóch jest.
Na pięści ich walcie!
Kurwa, dużo tu chłopa jest. Oj, ty leżą. Kurwa, wyjebałem tutaj jeszcze tych, co tu przyszli. Leży kolejny.
Nice.
Dostaję A W P. A W P, A W P.
Był ten, co tylko czekasz. Krzyk bije.
Ja dopiero co przyjechałem, odpaliłem kompa.
Kurwa, jakiś Jakuma. Nie wiem, ciekawego. No, niestety. Nic ciekawego. Pierwszego case'a.
Mythical.
Kurwa.
Mythical prawie hydra.
O! Kurwa. Elo, S. O kurwa. Ale jajca.
Mythical! O kurwa!
Co? Daj mi to!
Kur...
Krzyku.
Co ty, co ty pierdolisz?
Ja, ja jestem biedny, nie mam mythicala.
O X D. To co, teraz mi fikal do rozdania. Ile to kosztuje?
Nie wiem, zaraz zobaczę, czekaj. Tak o, na live, widzicie? Ale ja drugi raz na live. Dropnął Mythical. Ostatnio też dropnął. Ile to kosztuje? O Boże.
To kosztuje coś sto pięćdziesiąt, no.
Po pięć dych się sprzedawał. Zobaczmy zlecenia. Zdawaj Mythicala. Dobra, zamiast P D W będzie Mythical do wygrania.
Dobra.
O kurwa.
A jakiś niefajny, ale...
Ja będę nim grał.
Ja to się sprzedam, jak to wygram tej.
A zlecenia są po dwie dychy, także worth. Jeszcze sześć case'ów. Kurwa, tego nie to. No ja pierdolę, przecież tego nikt nie kupi.
Co nie kupi?
To co mi wyleciało. O.
Ja. <laughs>
Może być. Szczerze mam już taki uśmiech, no bo takiego banana mam na twarzy, że to szok. Dobra, trzy boksy. Nie jest to jakiś najlepszy mythical, ale jest.
Ważne, że dropnął.
Ja bym chciał gitarę, no kurwa. Gitara dychę warta.
W Mythicalu gitara dycha?
Nie, normalne, ja ostatnio dropłem na live mythicalu gitarę. Dobra. Ale jest mythical. Dobra, losujemy. Koksuwa.
Ale nie mów, bo jeszcze skrzynki się otwierają.